Wi- witam, tutaj Dziki Jojczyn z Hordy Jojczynów i dzisiaj będę wam pokazać, jak liczę pieniądze. Mam tu trzy monety. Tak wyglądają. To jest jeden złotówka. Tak. Tu jest dwa złote. A tutaj najwięcej, czyli dwadzieścia złotych, takie jojczyńskie trochę. Ten kanał w ogóle, jak dobijecie mi trzydzieści subskrypcji w dwa miesiące po wakacjach pierwszego września, od razu w rozpoczęcie roku szkolnego, jak będzie, myślę tak trzydzieści albo czterdzieści, pięćdziesiąt subskrypcji, gdzieś tak coś z tego, no to nagram filmik taki, który będziecie chcieli. Wszystkie filmiki, które wy będziecie chcieli, tylko po prostu piszcie w komentarzach, jakie chcecie filmiki. I tutaj właśnie te pieniążki są przeznaczone na zakupy dla Jojczyna. Na takie bransoletki, bo Jojczyn takie lubi. No, tu dwa złote. Halo, co jest ostrości nie może złapać? Tu jest dwadzieścia złotych. Tu jest złotówka. A tu jest dwa złote. No i takie monety dla Jojczyna dali. W szkole dla, dali Jojczynowi takie monety. Czy nie w szkole, ja sobie te monety wzięłam z domu, takie dziesięć miałam papierowe, ale to papierowe było nieładne, więc sobie wydałam to na bransoletki. Jojczyn wydał i otrzymał takie piękne, błyszczące monety. No i piszcie w komentarzu hashtag Horda Jojczynów, to będziecie pozdrowieni. I pozdrowienia będą za dwa tygodnie. Nie. Pozdrowienia będą za dwa dni. W sobotę. W sobotę będą pozdrowienia. No to paczłeczki.